Przyszedł w końcu dzień, żeby powiedzieć o Cubie, czyli w ogóle jednym z najlepszych filmów tak naprawdę, jakie widziałem. Może nie zamyka on się w jakiś top 5 na mojej liście, natomiast rzeczywiście jest to jedna z lepszych produkcji. Chyba większość z Was wie, że nie jest to horror, jest to thriller w zasadzie psychologiczny, natomiast na tyle godny uwagi, że oczywiście tematyka jego musiała w końcu zostać poruszona w osobnym odcinku na moim kanale. Ja wspominałem już kilkukrotnie gdzieś tam o tej produkcji, ale to tak było szczątkowo, tylko że na przykład reżyser Cube'a robi coś nowego. O, tak dla przykładu podam, że w 2019 wychodzi horror, który się nazywa In the Tall Grass i właśnie reżyser to jest ta sama osoba. W ogóle Cube był jego pierwszym pełnometrażowym filmem, jeżeli chodzi o reżyserię. Wcześniej wyreżyserował jeszcze krótkometrażówkę, którą recenzowałem wam na kanale pod tytułem Elevated. Taka o zamkniętych ludziach w windzie. I rzeczywiście tam byli zamknięci, było takie ciasne jedno pomieszczenie. Teraz tutaj Cube to jest oczywiście sześcian, w którym budzi się grupa ludzi nieznajomych, tak naprawdę nikt siebie tam nie zna, właśnie nawzajem. No i również są w takiej izolacji, w zamkniętym pomieszczeniu i ten klimat od razu właśnie takiego ciasnego, powiedzmy, miejsca, właśnie tego odosobnienia zostaje oddany praktycznie na starcie obu tych produkcji. Także akurat twórca, który bardzo dobrze potrafi to odwzorować, bo wiadomo, miejsce to jest jedno, że zamykamy tamte postacie, no ale z tego jeszcze musi coś wynikać. Tu musi być jakaś interesująca historia, jeżeli to się dzieje w jednym miejscu praktycznie. O ile tam się działo w windzie w tej krótkometrażówce, no to jednak było już tak typowo jedno miejsce, jednak tutaj ten cube, ten sześcian ma wiele pomieszczeń, oni mogą właśnie przechodzić z jednego do drugiego. Niemniej jednak nadal jest to, powiedzmy, ciasne pomieszczenie, w którym zasiane jest oczywiście od groma pułapek. I będą spoilery w tym materiale, także jeżeli ktoś jeszcze Cube'a nie widział, to koniecznie, ale to koniecznie nadróbcie, jedna z najlepszych produkcji naprawdę, jakie widziałem, więc nie warto sobie absolutnie tutaj psuć seansu i oglądać recenzję, w której są spoilery. Chociaż wydaje mi się, że znaczna większość Cube'a doskonale zna. Są trzy części Cube'a, dwójka jeszcze w miarę dawała radę, najgorsza jest trójka. Na pewno powtórzę tamte części, kolejne dwie, bo ja widziałem wszystkie, było to dawno temu, nie za wiele pamiętam, także jeżeli faktycznie powtórzę, to też coś o nich nagram, bo sam jestem zainteresowany, jak to szczegółowo wypada, dlatego że, tak jak mówiłem, niewiele pamiętam. Zapraszam już na materiał. W Cubie przede wszystkim liczy się właśnie ten ciasny taki klimat, ta gęsta atmosfera, to napięcie, które aż momentami tak się kumuluje, że po prostu gotuje się wręcz na tym ekranie, szczególnie właśnie tutaj w relacjach między postaciami. No i fakt, nie jest to horror, bo jak byłby to horror, to bym powiedział, że to jest cud, że postacie są tak dobrze napisane. Jest to thriller psychologiczny, w którym wymaga się postaci, które będą coś znaczyły, które będą skrywały coś i tutaj nie ma absolutnie ani jednej osoby, która nic nie znaczy. To nie jest tak, że budzą się wszyscy naraz w jednym pomieszczeniu, bo tych pomieszczeń, tak jak mówiłem, jest tam kilkaset chyba, z tego co pamiętam.
To jest grubsza matematyka w ogóle, co tam się dzieje. To znaczy w sumie nie jest to aż takie skomplikowane, ale na matematyce cały ten cube się opiera, cała jego budowa. No i na przykład jest tam jedna postać, która projektowała w ogóle powłokę, czyli nie samą kostkę, ale to, co ją otacza. No i tak jak mówiłem, reszta postaci również coś znaczy, dlatego że każdy będzie miał tutaj jakieś konkretne zadanie. Tak więc nie jest to przypadek, że tam się znalazły takie, a nie inne osoby. Kto stoi za tym wszystkim? To są teorie i domysły, tego się nie dowiadujemy. Natomiast na przykład jedną z kluczowych postaci jest dziewczyna, która na pierwszy rzut oka, młoda dziewczyna, wydaje się, przynajmniej ona tak twierdzi, że jest kompletnie nieznaczącą osobą, że jest totalnie przypadkowa, że no nic nie może znaczyć dla tej historii, że to jest nierealne. No i się okazuje, że gdyby nie ona, to w ogóle nikt nie miałby chociażby szansy, żeby się stamtąd wydostać, bo jest no bardzo, bardzo dobra z matematyki. Liczy prawie że w pamięci, albo gdzieś tam sobie, jak jej się uda gdzieś na ściance coś zapisać, no to sobie tam liczy. Naprawdę momentami skomplikowane rzeczy. Dla tej grupy ludzi, dla których matematyka to czarna magia i ja się zaliczam do tej grupy, no to jest jakaś jazda i magia. Czarna właśnie magia. Chociaż osoby, które są niezłe z matmy, myślę, że to nie będzie dla nich aż tak skomplikowane. Natomiast to nie jest tak, że oni od razu wszystko wiedzą, co zrobić, tylko dlatego, że mają tam matematyczkę. Jest też koleś, który uciekł z więzienia i właśnie bardzo dobrze się zna na przykład na czujnikach, które tam się znajdują, bo te pułapki generalnie każda z nich, albo przynajmniej większość z nich ma jakiś czujnik, czyli niektóre pomieszczenia w zasadzie są niebezpieczne i jak tam wejdziecie, to giniecie w przeróżne sposoby w ogóle, przeróżne sposoby, które są obierane właśnie, żeby no zabić jakąś postać. Pułapki różnego rodzaju po prostu poumieszczane, coś a la piła, nie? Tylko że to zupełnie inny temat i inny klimat jest w ogóle. No a część pomieszczeń jest bezpieczna i ci bohaterowie początkowo dzięki rzucaniu butów zaczepionych na sznurówkach sprawdzają, czy tam jest jakaś pułapka, później już bazują na tej naszej matematyczce. No i też jedną z kluczowych tutaj postaci, o ile wszystkie są kluczowe, to jednak mam wrażenie, że niektóre i tak są drugoplanowe, a przynajmniej do czasu, gdzie na początku no, nie angażują się zbytnio, ale później okazują się jeszcze bardziej kluczowe, niż by się mogło wydawać. No i nasz czarnoskóry bohater, który akurat jest policjantem, to chyba postać, która najbardziej, powiedzmy, ewoluuje w tym filmie, ale w negatywnym tego słowa znaczeniu, czyli w zasadzie wychodzi z niego takie skurwysyństwo i takie totalne nieczłowieczeństwo. Ta postać będzie miała tutaj duże znaczenie, bo naprawdę pokrzyżuje szyki nie jeden raz i tak naprawdę zamiast pomagać, to przez niego jest jeszcze większy problem. A wyobrażacie sobie, jak w takim momencie w ogóle ludzka psychika potrafi mieć jazdy, tak to bardzo prosto powiedzmy nazwę, bo jednak rzeczywiście jak nie macie pojęcia, gdzie jesteście, nie macie pojęcia, skąd się tam znaleźliście, jesteście w tym małym pomieszczeniu, kurde, jakieś kostki, wchodzicie, tutaj możecie zginąć, bo jest pułapka i wariują po prostu ludzie w takim momencie. Oni tam, większość z nich próbowała przynajmniej zachować zimną krew i mimo wszystko się wydostać, nawet jeżeli w pewnym momencie uznają, że nie ma stamtąd wyjścia, ale i tak chcą walczyć, jakąś nadzieję mają.
Wyjście akurat jest, tak później to zostaje rozszyfrowane i też trochę się zmienia perspektywa właśnie jak się dowiadują w ogóle, że właśnie jeden z tych kolesi projektował całą tę powłokę, do czego się nie przyznaje, no nie wiem, do 30-40 minuty jakoś około, może i nawet dłużej, nie pamiętam teraz dokładnie. W każdym razie te rzeczy mają właśnie znaczenie i później natrafiają gdzieś tam jeszcze, bo to nie jest tak, że się spotykają wszyscy naraz, tak jak mówiłem, ale też nie jest tak, że od razu po przejściu tam do jednego czy drugiego pomieszczenia spotykają już całą resztę, tylko później na przykład jeszcze spotykają kogoś i w tym też osobę niepełnosprawną, niepełnosprawną w zasadzie umysłowo, bo no koleś, który się w ogóle nie odzywa, tylko wykonuje jakieś dziwne gesty, albo na przykład hałasuje niechcianie, a niektóre właśnie pułapki aktywują się dźwiękiem i jedno kluczowe pomieszczenie, gdzie jest właśnie pułapka aktywująca się dźwiękiem, no postanowili, że akurat tędy przejdą, bo tak, bo będzie szybciej, będzie sprawniej i będą mieli jakieś szanse, bo inaczej by się musieli wracać i to było wszystko zagmatwane, strasznie jeszcze bardziej było. No i okej, oni jeszcze w stanie są nie hałasować, ale wyobraźcie sobie taka osoba, która właśnie ma takie schorzenie, ma taką dolegliwość, nie chcę skłamać, bo nie jestem pewny, ale być może był to Parkinson, ewentualnie to mogło być coś w rodzaju jakiegoś takiego ADHD trochę, ale rzeczywiście takie niechciane, niekontrolowane dźwięki ta postać potrafiła z siebie wydawać, więc to była ogromna presja. Ta scena to była w ogóle najlepsza pod względem napięcia w tym filmie, bo to napięcie gdzieś tam się przewija przez cały ten film, ono naprawdę się kumuluje, jest bardzo gęsto, szczególnie pod sam koniec, ale właśnie ta scena, gdzie totalnie bez dźwięku się odbywa całe te przejście, a trwa to z dobre 5 minut, no <laughs> naprawdę trzymało w napięciu jak niewiele scen w jakichkolwiek filmach. Także zdecydowanie tutaj to jest bardzo, bardzo pozytywny aspekt. Cube też serwuje kilka nietypowych rozwiązań, jeżeli chodzi o ujęcia operatorskie. Ten poziom akurat tutaj jakiś wybitny nie jest, ale jakby nie było też ani miejsca przede wszystkim za wiele, żeby tam porozstawiać sprzęt, żeby te kamery nie wiadomo jak poustawiać, ani też za bardzo przestrzeni do tego, żeby jakieś bardzo wyszukane ujęcia poprowadzić w ogóle. I tutaj całość to jest głównie historia. I to jest najważniejsze. I dialogi w tym filmie też są po prostu bardzo, bardzo dobre. Naprawdę, bo tutaj takie powiedzmy potyczki w ogóle słowne, czy jakieś debaty, czy próba dojścia do jakiegoś kompromisu, do rozwiązania w ogóle, wdawanie się w polemikę. No właśnie w kwestiach, w dialogach tutaj dużo z tego wychodzi i to wszystko ma znaczenie. Tutaj jakby nie ma rzucanych jakichś zdań, które kompletnie nic nie znaczą, albo rozwijają postać, bo naprawdę każda postać jest rozwinięta, każda postać ma znaczenie, każda się przydaje. Czy lubimy daną osobę, czy nie, to zależy od nas, ale co nie zmienia faktu, że nie jest tak, że jak ktoś jest chujkiem, to o nim mało wiemy, jak ktoś jest super, to o nim więcej wiemy. Nie, nie ma takiej jakby stronniczości przede wszystkim tutaj. No i właśnie te dialogi, które skutkują tym, że momentami wybuchają ogromne konflikty i właśnie szczególnie gdy ten bohater na przykład się zmienia, w takiego no coraz bardziej mniej człowieczeństwa po prostu widzimy w tej postaci, to zdecydowanie wtedy rzeczy, które mówi, na przykład wie, że bez tej matematyczki by nie wyszli, a jednak popędza ją, jest wręcz chamski i arogancki. I tutaj na początku nawet bohaterowie rzucali, że to może kosmici, że to rząd i tak dalej. A może coś prostego, raczej też tutaj był nacisk na to, żeby jednak mimo wszystko stawiać takie interpretacje na bardzo proste rozwiązanie, że nie wybiegać, wiecie, w jakieś cuda niewidy. I na pewno właśnie mówiła to jedna postać, która no dosyć szybko zginęła, to właśnie był ten koleś, który z więzienia uciekł i dzięki czemu ogarniał te czujniki. Później ten czarnoskóry zaczął trochę po nim papugować, też tak powtarzać, no żeby nie komplikować sobie jeszcze już i tak bardzo skomplikowanej sytuacji, w jakiej się znaleźli, tylko żeby patrzeć w przód prostymi metodami, próbować z tej kosteczki wyjść. No i co się okazuje? Postać, którą właśnie ten czarnoskóry chciał zostawić w końcu, bo twierdził, że jest po prostu kulą u nogi, że im cały czas przeszkadzał i przez niego mógł ktoś inny zginąć jeszcze. Kobieta, która w sumie no niestety później też zginęła, bo ją ten czarny wypuścił wręcz do przepaści, bo tam im się udało dotrzeć do ściany, więc otworzyli drzwiczki, już nie było następnego pomieszczenia, dalej tylko była właśnie cała ta powłoka. I niby ją ratowali, a stwierdził, że a puszczę ją. Taki chuj z niego był naprawdę. <laughs> Kto oglądał ten doskonale to wie. No i właśnie chciał zostawić tego niepełnosprawnego, ale ona stwierdziła, że chyba cię pogrzało, no bądźmy ludźmi mimo wszystko. Okej, to była scena właśnie z tym pomieszczeniem, gdzie nie mogli wydać dźwięku, w której było ekstremalne zagrożenie i on mógł sam zginąć i przy okazji zabić jeszcze właśnie tę kobietę. No ale i tak mu pomogli, i tak jakoś się udało przejść. I koniec końców postać, która nawet nam jako widzom już się wydawała trochę, że kurde, on naprawdę tylko tutaj przeszkadza i przez niego <clears throat> tutaj może być strasznie ciężko. Ale nie, to jest postać, która wychodzi. To jest postać, która się okazuje, że umie policzyć kosmiczne liczby w pamięci i właśnie tak, to jest taki drugi matematyk powiedzmy, bo bez tej dziewczyny oczywiście też by nie wyszli tej matematyczki, znaczy matematyczki, ona się jeszcze uczyła, ale już była po prostu bardzo dobra, no ale na pewnym etapie musiała policzyć takie rzeczy, których się absolutnie nie dało w pamięci policzyć. Jakbym zaczęła to liczyć gdzieś tam, no w cudzysłowie na papierze, tak, czy tam sobie gdzieś rozrysować właśnie na ścianie, no to niestety zajęłoby to tak dużo czasu, musiałaby tyle zmiennych ogarnąć, że no nie ma szans. A on cykał w pamięci. Takie liczby ogromne, które tam były. Bo właśnie w każdym pomieszczeniu, przy każdym pomieszczeniu była sześciocyfrowa bodajże liczba. I no trzeba było coś tam liczyć. Nie pamiętam dokładnie co, ale między innymi chodziło o permutację. Jeżeli ktoś miał rozszerzoną matematykę tak jak ja, której i tak nie ogarniam, ledwo podstawę ogarniam, to pewnie wie, co to jest. Jeżeli nie, no to to jest rzecz, która jest, no nie jest aż tak prosta, ale z drugiej strony nie jest jakoś też nadzwyczaj skomplikowana. W każdym razie no, mogą być tak ogromne liczby, jak tutaj były, które no tylko geniusz mógł policzyć w pamięci i okazało się, że on takim geniuszem jest właśnie mimo tej swojej usterki technicznej, powiedzmy, tej swojej choroby. No właśnie często tacy ludzie mają jakąś tam inną zdolność, która to powiedzmy rekompensuje, tak?
I rzeczywiście akurat jemu się udało przeżyć. No i to on właśnie finalnie się stamtąd wydostaje. A co go czeka tam, nie wiemy. Druga część oczywiście i trzecia to jest już troszeczkę inna bajka, ale mimo wszystko schemat i koncept podobny, także ja o tych częściach będę się wypowiadał po prostu w osobnych odcinkach. Myślę, że osobno nagram o obydwu z nich, nie będę tego ściskał w jeden odcinek, bo myślę, że Cube jest na tyle interesującym tematem, pomimo że tam poziomy z części na część spadają, no to i tak warto powiedzieć osobno o tym, a też Cube nie jest jakimś tasiemcem, więc tym bardziej, taki na przykład taka droga bez powrotu, która ma części aż 6. No i jeszcze ten twist fabularny już taki praktycznie końcowy. W zasadzie może nie był to twist, <laughs> ale to była po prostu matematyczna zagadka, która koniec końców została rozszyfrowana, dzięki czemu mogli wyjść, ale przy okazji okazało się, że no, okazało się wcześniej, że ta kostka jest ruchoma, ale już tak pod sam koniec okazało się właśnie, że przez to, że jest ruchoma i przez to, że działają tutaj te permutacje i tak dalej, i tak dalej, no to wcale nie musieli nawet przechodzić z jednego pomieszczenia do drugiego i narażać się na śmierć. Tylko mogli siedzieć w tej kostce i czekać, aż ona wróci na swój poziom startowy właśnie tak zwany. Czyli przemieści się do tego miejsca, w którym zaczęli i po prostu dzięki temu ona wyjedzie powiedzmy przez taki tunel i będą mogli wyjść, bo tak to rzeczywiście tam działało. Te kostki się przemieszczały i koniec końców co jakiś czas wracała jedna na swoje miejsce właśnie na start i dzięki czemu otwierał się tunel, do którego no można było się dostać, bo przecież jakoś tych ludzi tam <laughs> musieli przecież zamknąć, tak? Kto za tym stał, nie wiem, ale ktoś ich tam zamknął, no jakby nie patrzeć. Także w sumie to była spoko sprawa. No ale skąd mogli o tym wiedzieć, mieć pojęcie, że nie trzeba w ogóle się ruszać? Wiadomo, że każdy chciał walczyć o przetrwanie, chciał mieć tutaj nadzieję i właśnie, że wyjdzie. Także ci, co ich tam zamknęli, doskonale to przewidzieli, że oni będą się poruszać, że będą się przemieszczać z pomieszczeń do pomieszczeń, dlatego te wszystkie pułapki zostały umieszczone. No bo kto by wpadł w ogóle bez żadnego kontekstu na początku, że o, poczekam, aż kostka przejdzie do startu, no i sobie wyjdę na lajcie, wszyscy wyjdziemy i nie będziemy się musieli bawić w to wszystko. Ale przecież dopiero zanim liczby ogarnęli, do czego służą i tak dalej, no to i zanim parę innych rzeczy się wydarzyło, no to już gdzieś tam w połowie byli tych pomieszczeń. I myśleli w pewnym momencie też, że wrócili nawet przecież na to samo miejsce, że się cofnęli, że kółko zrobili w zasadzie, nie się cofnęli. No ale się okazało, że nie, po prostu wydawało im się, dlatego, że te kostki się właśnie przesuwały, przemieszczały cały czas. I też to było na przykład czuć w pewnym momencie, gdzie była taka ostrzejsza turbulencja, czy czasem mniejsze też trzęsienia było czuć, ale wtedy jeszcze się nie domyślili, no ale później w końcu to się poskładało w logiczną całość. Jeżeli oglądaliście Cube'a, koniecznie podzielcie się wrażeniami, czy w ogóle spodobał wam się tam właśnie ten klimat cały, tej izolacji, tego odosobnienia, tego jak ta psychika tutaj ludzka właśnie świetnie funkcjonowała, tutaj pełno mechanizmów i schematów się po prostu ujawniało, my mogliśmy to obserwować. Także w takich klimatach właśnie jakichś małych pomieszczeń, takich ciasnych, gęstych atmosfer zdecydowanie jedna z najlepszych produkcji i gatunkowo, jeżeli chodzi o thriller i o thriller psychologiczny, też jedna z lepszych i w ogóle jeden z lepszych filmów, jakie dane mi było oglądać. I ode mnie Cubik dostaje 8 z sercem. Także dajcie znać też, jak wy oczywiście oceniacie, w skali tam 10-gwiazdkowej czy 5, zależy Jakie macie oceny? Możecie tutaj wypisać jakieś swoje spostrzeżenia właśnie jeszcze o jakichś zaletach, których nie wspomniałem, czy o jakichś wadach, bo ja tutaj praktycznie o wadach to chyba żadnych nawet nie mówiłem. No może ten poziom techniczny troszeczkę jednak tutaj, no to mogło zostać ograne, myślę, jednak jeszcze solidniej, precyzyjniej, ale i tak niektóre elementy właśnie serwowało jakieś nietuzinkowe takie operatorsko, więc w sumie to myślę rekompensowało jednak nie jakiś wybitny poziom właśnie tej całej operatorki tutaj. Aczkolwiek i tak nie ma się naprawdę praktycznie <laughs> czego przyczepić. Komentujcie, ja się z wami na dzisiaj żegnam. Zapraszam do kolejnych odcinków, trzymajcie się i cześć.